Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej Szachmistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłaty na Patronite. Miło mi będzie, jeżeli zrecenzujesz moją działalność szachową na moim Facebooku. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, nie tak dawno zakończyła się Olimpiada Szachowa Online, w której Polacy mieli swój sukces, także zdobycie brązowego medalu trzeba traktować to właśnie w kategorii sukcesu. Niestety nie udało się awansować do finału. Meczu o trzecie miejsce nie było, po prostu dwie drużyny, które odpadły w półfinale, automatycznie otrzymały brązowy medal. No można powiedzieć, że mały niedosyt, ponieważ no, gdyby nie to, że nawarstwiła się właśnie w tym samym czasie Olimpiada Szachowa, jak i Ekstraliga Szachowa, to myślę, że wynik mógłby być jeszcze lepszy, ponieważ no, w tych decydujących meczach jednak nie wystawiliśmy optymalnego składu, no między innymi nie grał Radek Wojtaszek. Po zakończeniu tej olimpiady szachowej też są takie podsumowania i tutaj wybrano najlepszą partię tych mistrzostw. I zwycięzcą tej kategorii został Aleksiej Szirow, zawodnik nietuzinkowy, kiedyś członek klubu 2700, tak, przez dłuższy, dłuższy okres czasu w samej czołówce światowej, wydaje mi się, że w top 10 też był. Aleksiej kiedyś reprezentujący Hiszpanię, obecnie Łotwę, no i też, co warto wspomnieć, mieszkający w Rydze, także tak samo jak jego, myślę, taki wielki, wielki poprzednik, także mistrz świata Michał Tal. O Aleksieju Szirowie mówi się wiele, wiele komplementów pod względem tego, że jest to niesamowity, ostry zawodnik. Między innymi na polskim rynku spotkasz taką książkę szachową Ogień na szachownicy. Jest przetłumaczona na język polski, także można się zapoznać właśnie z jego partiami. Tych partii coraz więcej dochodzi, ponieważ Aleksiej, no mimo tego, że ranking już troszeczkę niższy, tu widzimy 2629, no to nadal w formie. W tym tutaj pojedynku, tym takim nominowanym, a w zasadzie zwycięskim, Aleksiej Szirow zagrał z Daniłem Dvirnym z ranking 2550 i partia miała bardzo, bardzo fajny przebieg, także jeżeli chcesz zobaczyć coś ostrego, no to zachęcam do zobaczenia tej partii do samego końca. Także zaczynajmy. Danił Dvirnyy rozpoczął posunięciem D4, Shirov D5, C4, C6, widzimy obronę słowiańską, skoczek F3, skoczek F6, E3. Tutaj jeżeli na przykład białe w tej słowiance nie atakują skoczkiem C3 na tego pionka D5, to możliwe jest właśnie wyjście gońcem. Gdyby na przykład nastąpiło jednak posunięcie skoczek C3, no to raczej tym gońcem się nie wychodzi, bo jeżeli wyjdziemy gońcem na F5, to następuje bicie, bicie i można wykorzystać tą niedokładność właśnie posunięciem hetmana B3. I tutaj hetman ma wgląd zarówno na pionka B7, jak i na pionka D5 i są no, swego rodzaju tutaj kłopoty.
Jeżeli jednak tego nacisku nie ma, tutaj widzimy, że wyszedł skoczek na F3, a nie skoczek na C3, to po E3 można zagrać posunięcie goniec F5. Oczywiście czarne zawsze chcą wyciągnąć tego gońca na zewnątrz, dopiero zanim zamknąć drzwi. No bo jeżeli goniec zostanie na polu C8, no to E6 po prostu będzie go tutaj konkretnie przymykało. Następuje ruch skoczek C3, który pilnuje pole E4, no i czarne kontynuują swój plan E6 i teraz białe muszą zareagować. Jeżeli białe zagrają na przykład miękko, na przykład posunięcie w stylu goniec E2, no to czarne często wykonują ruch H6 i na skoczka H4 po prostu chowają się tutaj w okienko, czyli goniec na H7. Jeżeli białe zagrają w tej sytuacji goniec F5, to czarne też są zadowolone, ponieważ zostaje im po prostu ten lepszy goniec. Dlaczego lepszy? No bo jest to goniec czarnopolowy, a pionki widzimy, że są ustawione na polach białych. Także białe od razu reagują, skoczek na H4. Między innymi podobny wariant powstawał właśnie w partii Moniki Soćko, też na tej olimpiadzie szachowej. Tutaj przeciwniczka grała posunięcie goniec na E4. Też taką partię omawiałem na kanale. To była ta słynna partia, w której Monika Soćko wygrała w ostatnich sekundach partię niemożliwą. Także też sobie zobacz to na kanale. Tutaj Daniel Dvirnyy zagrał inaczej, zagrał posunięcie F3, co zrzuciło gońca na pole G6 i teraz wydawać by się mogło, że to posunięcie goniec E4 no nic nie dało, tak? No bo przecież można by od razu goniec na G6. Okazuje się, że ten ruch F3 nie jest dobry dla koloru białego, ponieważ jeżeli nastąpi właśnie F3, to po tym ruchu skoczek nie ma gdzie wrócić. To myślę, że jest mały problem, bo skoczek nie chce wracać, tylko zbije na G6, ale przede wszystkim ta przekątna tutaj się osłabi, zaraz będziemy tego świadkiem. Po hetman B3 właśnie następuje ruch hetman C7, czyli hetman broni pionka na B7, a jednocześnie tutaj patrzy po skosie na pionka H2. No i też oczywiście czarne w przyszłości wiedzą, że nastąpi skoczek G6 i po HG ta wieża będzie tutaj miała fajną widoczność. Co trzeba robić białymi? No tutaj krótka roszada jest bardzo wątpliwa, z uwagi na to, że czarne chociażby mogą dołożyć gońca D6 i tutaj te czarne pola są po prostu słabe. Dlatego białe w tych pozycjach planują długą roszadę, goniec D2 i długa za chwilę. Następuje goniec E7. Tu widzimy, że goniec ma chrapkę na tego skoczka na H4. Ten skoczek nie ma dokąd uciec, no to żeby tutaj nie było żadnych jakichś ataków z odsłony w stylu takim, to następuje posunięcie skoczek G6. Oczywiście tutaj nie bijemy pionkiem F, no bo wieża nic nie będzie robić. W tej sytuacji oczywiście bijemy pionkiem H, stosując zasadę, że bijemy pionkiem do środka. Białe robią długą roszadę. Nie można było też zagrać posunięcia H3 z uwagi na to, że jest hetman G3. Bardzo nieprzyjemne tutaj wejście do obozu białego koloru, dlatego też nastąpiła roszada.
I skoczek z B na D7. Gdyby było na przykład inne posunięcie, czyli wieża H2, to jest to złe z uwagi na to, że hetman tutaj jest przeciążony w obronie, broni B7 i broni H2, także to wygląda w ten sposób, że bicie, bicie, bicie. No i po skoczku z B na D7 niestety wieża w narożniku tutaj spada. Po skoczku z B na D7 nastąpiło CD, CD i widzimy, że ta linia C się otworzyła. Bardzo często w tego typu pozycjach schodzi się królem na B1, żeby zrobić miejsce wieży, także wieża tutaj logicznie zajmie tą linię C. Czarne, żeby nie dopuszczać do jakiegoś ataku poprzez skoczek B5, grają sobie takie profilaktyczne posunięcie A6, wieża C1, no i grozi chociażby atak z odsłony, czyli skoczek bije na D5, ewentualnie skoczek na B5. Hetman zawczasu schodzi, H4, żeby tutaj pionek nie podwisał. Możliwe jest być może w przyszłości jakieś posunięcie G4. Czarne odpowiedziały B5 i białe A4, żeby tutaj w jakiś sposób tą pozycję otworzyć. Nastąpiła roszada. To mogło zamylić troszeczkę Daniła Dvirnyego, ponieważ no, wydawać by się mogło, że tutaj biały atak będzie po prostu bardzo mocny po tej stronie, ale wydaje mi się, że nie, bo te pionki są trochę tutaj za wolne. Przede wszystkim większa część figur skupiła się na skrzydle hetmańskim, a tutaj została tylko wieża. Także roszada tutaj ze strony Shirowa jak najbardziej była dobrą opcją. Nastąpiło posunięcie A5. No, taki ruch, który wydawać by się mogło, że właśnie tą pozycję miał otworzyć, a jednak tą pozycję zamyka. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ po AB, AB, skoczek B5, po prostu szachiści często nie lubią takich sytuacji, gdzie przeciwnik ma taką otwartą linię na króla. Ten pionek więcej, bo tutaj trzeba na to spojrzeć w tym kierunku, że biała ma po prostu pionka więcej, ale ten pionek więcej na pewno w najbliższym czasie nie będzie tutaj promowany, no bo przy pełnej szachownicy figur, przy ciężkich figurach jest to po prostu niemożliwe. Dlatego Dvirnyy po prostu podejmuje taką decyzję, którą często szachiści podejmują, czyli tam, gdzie ty masz króla, po prostu trzeba tą sytuację zamknąć, czyli właśnie tutaj, a on będzie próbował otwierać sytuację po drugiej stronie, czyli jakieś G4 i posunięcie H5. Trzeba było grać właśnie to A bije B5, A bije B5, skoczek bije B5, bo dawało lepszą ocenę, ale tak jak mówię, tutaj ze względu takich raczej psychologicznych ten wariant nie nastąpił. Poszło A5, wieża na C8 na linię otwartą, goniec na D3 się rozprowadza. No można by było też próbować coś w stylu F4, żeby ten hetman tutaj jednak się nie wpakował, ale no coś za coś. Jeżeli zagramy F4, to puścimy pole G4. Także poszło goniec na D3 i hetman, taki fajny manewr, hetman G3, także do ataku można wchodzić z różnych stron. Można wchodzić tutaj z przodu, a można wchodzić właśnie w ten sposób i gdzieś tutaj, czy ze zbiciem pionka. Poszła wieża z C na G1, także no atak białych na razie kuleje, tutaj widać to wyraźnie, nie ma ruchu H5, nie ma też ruchów pionka G4, także hetman G3 taki tutaj bardzo ładnie przyczajony w tej sytuacji, przy czym no też jakoś tam Można go w jakiś sposób wygonić, na przykład ruchem goniec na E1. Teraz nastąpiło bardzo ciekawe posunięcie ze strony Shirowa, wieża C4. Także ogień na szachownicy powoli się tutaj roznieca. Wieża na C4 ma za zadanie po prostu w tej sytuacji usunąć białopolowego gońca, który jest dobrym gońcem i przede wszystkim, jeżeli nastąpi goniec bije C4, to po B bije C4, hetman B7, otworzyć linię B. Także hetman A6, mimo wszystko białe powinny na tą pozycję pójść i tu widzimy właśnie wejście hetmana, który był przed chwilą na B8, zrobił tak i tak i hetman teraz mu pomaga. Być może w przyszłości będą chciały się te figury spotkać na polu B2. Wieża D1, żeby tutaj obronić gońca, może nastąpić zbicie i na hetman C6, goniec A3 i po skoczku B5 goniec na F8. Także tutaj jednak białe zachowywały przewagę i trzeba było po prostu tą jakość przyjąć. Następnie białe powinny grać posunięcie A6, A7 i najprawdopodobniej tutaj białym udałoby się tą pozycję wygrać. No ale jak to bywa, czasami po prostu źle się ocenia sytuację, także tutaj być może, nie wiem, przeciwnik Dvirnyy nie widział ruchu hetman B7 i w przyszłości posunięcia skoczek B5. Albo po prostu ocenił, że Shirov dostanie takie mocne, aktywne figury, że w ogóle nie rozpatrywał bicia. Też tak mogło być. Nastąpiło posunięcie F4, no teraz jest o tyle źle, że nadal pole G4 jest dostępne, no i ten hetman tutaj no, jest jednak takim sporym zagrożeniem. Wieża A na C8 i hetman D1. Nadal dobre było goniec bije C4 zamiast powrotu hetmana na pole D1. No ale jak to jest, że jeżeli się na początku takiej decyzji nie podejmie, no to później też, jakby to powiedzieć, tą decyzję się już nie bierze czasami nawet pod uwagę. Nastąpiło B4, skoczek musi odejść, hetman na G4, skoczek na C1, to było całkiem niezłe. Teraz już bezsensowne jest goniec bije C4, bo po D bije C4 naprawdę czarne tutaj czują się wyśmienicie. Można w przyszłości grać jakieś C3, można grać skoczek E4, to wszystko wygląda bardzo dobrze. Poszło teraz zwróćmy uwagę na ten moment właśnie, czyli koń na C1 i teraz fantastyczne posunięcie, które mieliście okazję oglądać właśnie na miniaturce tego filmu, skoczek E4. Piękna kombinacja ze strony Shirowa. Oczywiście hetman jest nietykalny. Jeżeli nastąpi hetman bije G4, to jest szach, król na A1, B3 domknięcie. Tutaj widzimy, że po prostu wieża chce wejść na pole A4, skoczek A2 po to, żeby w jakiś sposób tutaj blokować. Wieża na A4, grozi mat na A2, to widzimy. Goniec się cofa na B1, żeby podbronić i następuje B bije na A2, grozi kolejny raz mat, czyli B bije na A bije na B1 z promocją hetmana i z podwójnym szachem i matem. I po gońcu na A2 Fantastyczne posunięcie skoczek C5. Znowu grozi mat, tak? Gdyby tutaj białe nie zauważyły, to zwróćmy uwagę, że po tym ruchu jest mat. Król nie może iść na B1, bo skoczek na D2. Także w tej sytuacji trzeba skoczka przyjąć, a jak skoczka przyjmujemy, no to jest piękne posunięcie wieża na C5. I teraz gdzie ten mat w tej pozycji? Po hetman D1 okazuje się, że to taki klasyczny mat tutaj z odcięciem skoczka z góry i z dołu. I to wygląda tak, że święcimy wieżę i po tym ruchu święcimy. No i trzeba oddać hetmana, co nie zmienia faktu, że nadal jest mat. Także skoczek E4, jestem ciekaw. Myślę, że Shirov to przeliczył do końca. To jest jednak niesamowity taktyk i naprawdę zawodnik, który czuje tego typu pozycje. Po prostu lubi, jak się coś dzieje na szachownicy. Po prostu ogień na szachownicy, jak tutaj według tego tytułu książki, którą sam napisał. Nastąpiło posunięcie goniec E2. Skoro nie udaje się z tej strony, no to trzeba spróbować z tej strony, gdzie ten król jest widoczny. Także posunięcie hetman F5, po gońcu D3 oczywiście można powtarzać ruchy, tylko że Shirov chce tą pozycję wygrać. Także po gońcu D3 skoczek z D na F6 i widzimy, jak ta pozycja Shirowa się naprawdę tutaj pięknie poprawiła, czyli tak, są dwie mocne wieże, goniec jest fajny, skoczek na placówce, tylko co Shirov przygotował na posunięcie G4? Wydaje się, że po G4 po prostu ten hetman nie ma dokąd iść. Ale tutaj po raz kolejny geniusz Shirowa po prostu wyliczył to, że skoczek bije na G4 i po wieża bije na G4. Jest takie, można zagrać posunięcie skoczek D2, tak? To też daje jakąś tam niewielką przewagę i po hetman D2, hetman G4, no to myślę, że większość z nas by taki ruch rozpatrywa, a tutaj jednak właśnie po tym posunięciu G4, skoczek G4, wieża G4, nastąpiło po raz kolejny poświęcenie hetmana, hetman bije G4, no i teraz już jest, teraz trzeba to przyjąć, tak, no bo czarne są w tym momencie z jakością więcej i z atakiem, a białe w zasadzie nie mają nic. No ale jeżeli się to przyjmie, to się partia w piękny sposób skończy. Hetman bije G4 i zobaczmy, jak to Shirov zakończył. Skoczek D2, król A1 i w tym momencie już nastąpiła kapitulacja Dvirnyego po wieżę C1. Jak to mogło się skończyć? Wieża bije C1, wieża bije C1, jeżeli goniec się zasłoni, to wieża bije na B1 i po królu A2 następuje posunięcie B3. No przepiękna, przepiękna pozycja. Zobaczcie, hetman nie jest w stanie sam dać rady przeciwko takiej tutaj armadzie figur, czyli wieża, skoczek, pionek i goniec. Wszystkie figury tutaj wycelowane w stronę króla, także przepiękne zwycięstwo, za które Shirov otrzymał ten oto tutaj wspaniały statuetkę, puchar, jak to nazwać, od firmy Gazprom. Myślę, że to nie była jedyna nagroda, także jakiś tam kopertka pewnie też do Shirowa wleciała. Także no, między innymi Shirov jest znany z słynnego gońca H3 w partii z Topałowem. To była taka bardzo znana końcówka. Między innymi tą właśnie końcówkę też omawiałem w końcówkach gońcowych, też sobie zobacz ten filmik.
Było wiele, wiele partii Shirowa, między innymi z Buchmanem, z Chuchełowem. Tych partii naprawdę Shirov po prostu jest takim niezwykłym taktykiem, także tutaj kolejny raz zaprezentował swoje niesamowite możliwości. Jeżeli znacie jeszcze jakieś inne partie, czy to Shirowa, czy innego jakiegoś takiego mocnego arcymistrza, no to zapraszam do komentowania, do dzielenia się swoimi uwagami. Także przypominam o to, żeby subskrybować kanał, żeby tutaj też były większe zasięgi dla tych filmów i większa motywacja dla pracy dla mnie. Komentujcie to nagranie, udostępniajcie i życzę wszystkim powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.